A kto to tu mi nagrywa?
Spróbowałem pierogów, no przepyszne.
Potwierdzam.
Kotlety, pierogi i tylko potem pomagają zioła szwedzkie.
<laughs> Tak jest. Pycha. No, raz w roku można. Proszę. No tak wiesz.
I tak wyglądają te pyszności. I te pierogi spożywane tutaj przy tym wspaniałym
To je moje?
ogniu. O. No.
Yy, nie wiem, które. Nie wiem.
I takżeż wygląda spożywanie pierogów.
To jest chyba twoje, nie?
O, teraz, drogie panie księżniczki,
Nie wiem.
Tak myślę, że to dałam dla siebie, to dałam dla ciebie.
boginie, zastanawiają się, który talerzyk jest który.
Tak?
Bo zjadłaś więcej, nie?
Czyli to jest moje?
Ja zjadłam póki co jednego albo pół.
Chyba. Proszę bardzo. Ja już.
No.
Problem został rozwiązany.
Tak jest. Go?
Co za wspaniały wieczór z pierogami.
Smacznego, smacznego.
Po polsku jeszcze polską muzyczkę powinniśmy Smacznego, na zdróweczko.
Eh. No właśnie. Na zdrowie. Pyszne są, tak?
Pyszne?
Pyszne.
Idealne. Lepiej niż myślałam.
Idealne na wprost, wręcz na wprost idealne.
Tak.